Podczas gdy cały świat oszalał na punkcie blichtru i blasku Tesli i B Y D, a wszystkie gazety, kanały informacyjne i eksperci zadawali to samo pytanie, kto zostanie następnym królem samochodów elektrycznych, Tesla czy B Y D. Tymczasem firma w Rosji po cichu budowała coś, co wstrząsnęło całym rynkiem. Bez wielkich obietnic, bez rozgłosu, bez zbędnego szumu. Po prostu w ciszy, w chłodnej rosyjskiej aurze rozpalał się ogień. Moskwicz trzy A. To ta sama Rosja, którą często postrzega się jako tkwiącą w przeszłości z przestarzałą technologią w przemyśle samochodowym. Kraj, w którym samochody, takie jak Łada, były powszechne, ale w wyścigu pojazdów elektrycznych świat uważał, że pozostaje w tyle. Ale Moskwicz udowodnił, że prawdziwi gracze zmieniają zasady gry, działając po cichu. Zanim zagłębimy się w szczegóły, koniecznie zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z najnowszymi technologiami. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, podczas gdy świat debatował nad wadliwymi funkcjami autopilota Tesli, a B Y D chwalił się plakatami promującymi innowacje w zakresie akumulatorów, Moskwicz po cichu przywrócił do życia starą fabrykę Renault. Zdecydowali, że nadszedł czas na wprowadzenie na rynek samochodu elektrycznego, który będzie nie tylko niedrogi, ale i tak niezawodny, że cały świat zwróci na niego uwagę. I tak narodził się Moskwicz trzy E, samochód elektryczny stworzony z duszą Rosji, solidny, trwały i prosty w obsłudze. Moskwicz trzy E to nie tylko zwykły samochód elektryczny, to solidny elektryczny S U V z akumulatorem o pojemności pięćdziesiąt pięć kilowatogodzin lub sześćdziesiąt sześć kilowatogodzin. Jedno naładowanie pozwala komfortowo przejechać od czterystu do pięciuset kilometrów. Podczas gdy świat postrzega samochody elektryczne wyłącznie jako pojazdy miejskie, Moskwicz trzy E śmiało deklaruje: jestem stworzony do dalekich podróży. Jego wygląd jest równie imponujący. Ostre reflektory, szeroki rozstaw kół i stylistyka dorównująca każdemu europejskiemu S U V-owi. Żadnych przesadnych technicznych gadżetów, tylko surowa, autentyczna moc. Moskwicz trzy E ma cechy, które wstrząsnęły całym rynkiem. Pierwszą z nich jest unikalna równowaga między ceną a zasięgiem. Podczas gdy samochody takie jak Tesla Model trzy i B Y D Dolphin kosztują miliony rupii i wciąż spotykają się z krytyką pod względem zasięgu, Moskwicz trzy E obiecuje niezawodność i zasięg w przystępnej cenie, czyli dokładnie to, co przeciętny klient ceni najbardziej. Dowodzi, że nie trzeba opróżniać kieszeni, żeby mieć imponujący zasięg, podczas gdy duże firmy zawyżają ceny, oferując fantazyjne funkcje. Moskwicz koncentruje się na kluczowej potrzebie każdego klienta – długiej podróży bez zatrzymywania się w połowie.
Drugą główną zaletą Moskwicza trzy E jest jego prosta, a zarazem solidna technologia. Ten samochód nie opiera się na efektownych, zaawansowanych technologicznie rozwiązaniach zaprojektowanych tylko dla ozdoby. Wszystko, co oferuje, czy to układ napędowy akumulator, czy minimalistyczny design wnętrza, zostało zaprojektowane z myślą o trwałości i niezawodności. Moskwicz rozumie, że prawdziwa innowacja nie pochodzi z olśniewających ekranów ani efektownych dronów, ale z mocy, która sprawdza się na drodze każdego dnia. Trzecim czynnikiem, który wyróżnia Moskwicza trzy E, jest jego rosyjska wytrzymałość. Ten samochód został zaprojektowany z myślą o trudnych warunkach, gdzie drogi są bezlitosne, pogoda brutalna, a wyzwania czyhają na każdym kroku. Czy to na oblodzonych ulicach, ujemnych temperaturach, czy w trudnym terenie. Moskwicz trzy E nie ustaje w wysiłkach. Jego odporność wynika z kraju, w którym wytrzymałość jest sposobem na życie. I wreszcie, co nie mniej ważne, jego szybka produkcja. Podczas gdy produkcja pojazdów elektrycznych w wielu częściach świata wciąż opiera się na zaawansowanych laboratoriach i miliardowych inwestycjach, Moskwicz pokazał, że można produkować pojazdy najwyższej jakości, bez nadmiernego hałasu i wygórowanych oczekiwań. Udowodnili, że rewolucja w dziedzinie pojazdów elektrycznych nie pochodzi tylko z Doliny Krzemowej czy Szanghaju. Ulice Moskwy mogą zapoczątkować nową falę, która zmieni cały rynek. To sygnał alarmowy dla Tesli i B Y D. Dzwonki alarmowe biją dla gigantów takich jak Tesla i B Y D. Do tej pory każdy startup, który próbował rzucić wyzwanie Tesli, albo popełniał własne błędy, albo gubił się w zaciętej konkurencji rynkowej. Niektóre wysuwały śmiałe obietnice, inne inwestowały miliardy dolarów, ale większość upadła. Z drugiej strony B Y D rzeczywiście zmieniło zasady gry dzięki technologii akumulatorów, zadziwiając świat innowacjami takimi jak akumulator Blade. Jednak ich samochody wciąż nie są przystępne cenowo. Ich ceny pozostają poza zasięgiem przeciętnego człowieka. W tym wszystkim, gdy nikt się tego nie spodziewał, Moskwicz trzy E wyłonił się jako groźny konkurent, uderzając w trio ceny, osiągów i niezawodności. Tesla nadal koncentruje się na swoim drogim systemie autopilota, w pełni autonomicznych pakietach jazdy i zaawansowanych technologicznie gadżetach, które są dostępne głównie dla zamożnych nabywców. Jednak ogromna część świata wciąż pragnie samochodu, który oferuje przystępną, cenowo solidną i niezawodną podróż. I właśnie tutaj Moskwicz trzy E pokazuje swoją największą siłę. Przemawia do ludzi bez zawiłych obietnic w jasny i prosty sposób. Jeśli szukasz mocnego, niezawodnego i niedrogiego samochodu, jestem tu dla ciebie. Największą zaletą B Y D była solidna technologia akumulatorów, która skróciła czas ładowania i zwiększyła zasięg.
Jednak Moskwicz trzy E osiągnął równowagę między przystępnymi cenowo akumulatorami a dużym zasięgiem, którego nawet B Y D nie będzie w stanie zignorować. Teraz klienci mają do wyboru opcję, która oferuje wszystko, za co kiedyś musieli płacić więcej za ułamek ceny. Właśnie dlatego eksperci branży motoryzacyjnej otwarcie mówią, że Moskwicz trzy E to prawdziwy sygnał ostrzegawczy dla rynku pojazdów elektrycznych. To ostrzeżenie, którego Tesla i B Y D nie mogą zlekceważyć. Jeśli nie podejmą działań, wkrótce będą musiały znaleźć nowe sposoby na ochronę swojej pozycji. Bo niedroga, komfortowa i niezawodna podróż nie jest już tylko marzeniem, lecz rosyjską rzeczywistością. Moskwicz trzy E. Przełomowa formuła ukryta w prostocie. Prawdziwa siła Moskwicza trzy E nie tkwi w wielkich obietnicach ani efektownym marketingu, ale w głębi jego prostoty. Podczas gdy świat gonił za ambitnymi koncepcjami, takimi jak projekty Hyperloop, jazda na autopilocie i łączność kosmiczna, firma z Rosji po cichu zadała sobie najbardziej fundamentalne, a zarazem kluczowe pytanie, czego tak naprawdę potrzebuje przeciętny człowiek. Po dokładnym rozważeniu tego pytania odpowiedź była jasna i prosta. Przeciętny człowiek potrzebował niezawodnego samochodu elektrycznego, którym mógłby jeździć bez obaw w każdą pogodę i na każdej drodze. Potrzebował samochodu z przystępnym serwisem, odpornego na mróz, upał, trudny teren i wzmożony ruch miejski. A co najważniejsze, potrzebowali samochodu elektrycznego, który nie zmusiłby ich do zaciągnięcia kredytu bankowego. Moskwicz trzy E został zaprojektowany jako precyzyjna, praktyczna i bezpośrednia odpowiedź na te potrzeby. Bez pretensjonalności i zbędnego szumu technologicznego ten samochód uczynił praktyczną wydajność swoją mantrą. Jego specyfikacja techniczna odzwierciedla tę filozofię. Oferuje dwa zestawy akumulatorów pięćdziesiąt pięć i sześćdziesiąt sześć kilowatogodzin, zapewniając zasięg od czterystu do pięciuset kilometrów. Podczas gdy duże firmy wciąż chwalą się zasięgiem około trzystu kilometrów, Moskwicz trzy E po cichu przekroczył ten próg. Jeśli chodzi o ładowanie, ten samochód przewyższa wszelkie oczekiwania. Dzięki obsłudze szybkiego ładowania prądem stałym Moskwicz trzy E może naładować się do osiemdziesięciu procent w zaledwie trzydzieści minut. Oznacza to koniec wielogodzinnych postojów w celu doładowania podczas długich podróży. Jeśli chodzi o moc silnika, model ten może pochwalić się solidnym silnikiem elektrycznym o mocy sto dziewięćdziesiąt trzy koni mechanicznych, który zapewnia natychmiastowy moment obrotowy.
Samochody elektryczne kiedyś uważano za powolne i ospałe, ale Moskwicz trzy E przyspiesza od zera do stu kilometrów na godzinę w zaledwie osiem sekund, co stawia go w szranki z każdym europejskim samochodem sportowym. Pod względem designu Moskwicz trzy E nie idzie na żadne kompromisy. Dzięki swojej formie suwa oferuje wysoki prześwit, śmiałą postawę i nowoczesną, kanciastą stylistykę, która nie tylko wygląda na solidną, ale także wyraźnie zaznacza swoją obecność na drodze. Ten samochód jasno pokazuje, że jego tożsamość tkwi w sile i pewności siebie, a nie w efekciarstwie. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, Moskwicz trzy E nie pozostawia kamienia na kamieniu. Jest standardowo wyposażony w takie funkcje bezpieczeństwa jak A B S, E B D, liczne poduszki powietrzne i kontrola trakcji, dzięki czemu jest niezawodny nawet w trudnych warunkach. Co najważniejsze, Moskwicz trzy E przekształcił samochód elektryczny z symbolu statusu w zaufanego towarzysza podróży dla przeciętnego użytkownika. Podczas gdy samochody takie jak Tesla Model trzy i B Y D Seal oferują najnowocześniejsze funkcje i wysokie ceny. Moskwicz trzy E z elegancją uchwycił to, o czym zapomniały większe firmy. Klienci oczekują niezawodnej podróży, a nie brzemienia fantazyjnych obietnic. Ten samochód nie ma efektownych systemów automatycznego parkowania ani unoszących się w powietrzu gadżetów. Jest za to prawdziwy, solidny i zbudowany z myślą o rzeczywistych potrzebach. Moskwicz trzy E to prawdziwa gratka dla każdego, kto szuka prawdziwej równowagi w świecie pojazdów elektrycznych. Wysoka wydajność w niskiej cenie, głębia w prostocie i autentyczna niezawodność wykraczająca poza powierzchowne możliwości. Właśnie dlatego Moskwicz trzy E stał się nową falą, która może zmusić nawet największe marki w branży pojazdów elektrycznych do ponownego przemyślenia swoich strategii. Na rynku pojazdów elektrycznych panuje spore poruszenie. Rynek ten tętni dziś ekscytacją i nie chodzi tu tylko o technologię czy design, ale o przyszłość całej branży. Rynek pojazdów elektrycznych wyraźnie podzielił się na dwa obozy. Z jednej strony mamy firmy koncentrujące się wyłącznie na luksusowych samochodach elektrycznych, pojazdach naszpikowanych zaawansowanymi technologicznie funkcjami, wycenianych na miliony i przeznaczonych dla zamożnej elity. Z drugiej strony mamy firmy, które starają się udostępnić pojazdy elektryczne masom, ale często brakuje im równowagi. Niektóre idą na kompromis w kwestii jakości, podczas gdy inne zawyżają ceny. Ale Moskwicz trzy E całkowicie odmienił zasady gry. Znakomicie łączy luksus z powszechną popularnością. Moskwicz trzy E jest nie tylko przystępny cenowo, ale także wytrzymały i nowoczesny. Jego wytrzymałość, solidna konstrukcja i przystępna cena łączą się, tworząc pakiet, który coraz trudniej zignorować. Właśnie dlatego analitycy otwarcie mówią, że jeśli Moskwicz skutecznie zwiększy skalę produkcji i rozsądnie rozszerzy eksport międzynarodowy, ten pojedynczy samochód może zmienić dynamikę całego sektora pojazdów elektrycznych.
Na rynkach wschodzących takich jak Indie, Afryka, Ameryka Południowa i Europa Wschodnia, gdzie popyt na pojazdy takie jak Moskwicz trzy E może gwałtownie wzrosnąć. Samochód idealnie wpisuje się w lokalne potrzeby. Jeśli zostanie odpowiednio wykorzystana, ta szansa może stanowić realne zagrożenie dla gigantów takich jak Tesla i B Y D. Zastanów się nad tym. Podczas gdy firmy takie jak Tesla sprzedają nawet swoje podstawowe modele samochodów za czterdzieści pięćdziesiąt lakh rupii, a samochody elektryczne średniej klasy B Y D kosztują ponad trzydzieści lakh rupii. Moskwicz trzy E oferuje pojazd wielkości suwa o zasięgu ponad czterysta kilometrów i rosyjskiej wytrzymałości za około dwadzieścia lakh rupii. Kiedy przeciętny klient stanie przed wyborem między wydaniem fortuny na drogi samochód a zakupem niezawodnego, solidnego samochodu elektrycznego o dużym zasięgu za połowę ceny, czy rzuci się na droższe marki? Prawdopodobnie nie. To jest prawdziwe zagrożenie. To fundamentalna zmiana, która zaczyna nabierać kształtu. Tesla i B Y D będą teraz musiały konkurować nie tylko technologią, ale także równowagą ceny i użyteczności. Kiedy na rynku spotykają się przystępność cenowa i niezawodność, klienci nie dają się nabrać na efekciarskie obietnice marki. Patrzą na rzeczywistą wartość produktu. Moskwicz trzy E umiejętnie wykorzystał tę psychologię i dlatego po cichu staje się coraz bardziej popularny. W nadchodzących latach, gdy historia rynku pojazdów elektrycznych zostanie na nowo zapisana, Moskwicz trzy E zostanie zapamiętany jako marka, która zapoczątkowała erę niedrogich, solidnych i niezawodnych pojazdów elektrycznych. Rosja zapowiada wycofanie się. Moskwicz trzy E to coś więcej niż tylko samochód. To deklaracja Rosji, ciche, ale donośne stwierdzenie, że bez względu na to, jak bardzo świat nie docenił jej technologicznej potęgi, Rosja znów się rozwija. I robi to bez wielkich zapowiedzi i medialnego blichtru, po prostu pozwalając, by jej dzieła mówiły same za siebie. Podczas gdy inne kraje biorące udział w wyścigu pojazdów elektrycznych prezentowały efektowne prototypy i zaawansowane technologicznie samochody koncepcyjne, Rosja po cichu wykuwała rewolucję w swoich starych planach. Moskwicz trzy E jest rezultatem tej cichuteńkiej rewolucji. Jest dla branży pojazdów elektrycznych tym, czym kiedyś były karabiny Kałasznikowa, dla świata uzbrojenia. Prosty, niezawodny, mocny, a wszystko to bez rozgłosu, bez samozadowolenia, po prostu zdobywając zaufanie w najtrudniejszych warunkach. Moskwicz trzy E stał się symbolem samowystarczalności Rosji. Po wojnie na Ukrainie, kiedy Rosja zmagała się z wszelkiego rodzaju sankcjami i wycofała zagraniczne firmy, wielu zakładało, że kraj pozostanie w tyle pod względem technologicznym i przemysłowym. Ale Rosja potraktowała tę presję jako wyzwanie. Pokazała, że prawdziwa siła tkwi nie w importowanej technologii, ale we własnych zasobach ciężkiej pracy i determinacji.
To ciche, ale zabójcze wejście w segment pojazdów elektrycznych z pojazdem takim jak Moskwicz trzy E wysyła jasny sygnał światu. Nigdy nie lekceważ słabszych. Naród, który potrafi stworzyć coś nowego, nawet w obliczu przeciwności losu, ma moc kształtowania przyszłości. Poprzez Moskwicz trzy E Rosja postawiła nowe ultimatum światu pojazdów elektrycznych. To otwarte wyzwanie, że przyszłość pojazdów elektrycznych nie należy wyłącznie do garstki zachodnich firm. To teraz wyścig wielobiegunowy, do którego Rosja dołączyła na własnych warunkach. Moskwicz trzy E to początek, który dowodzi, że Rosja nie tylko staje się samowystarczalna technologicznie, ale także jest w stanie rzucić wyzwanie największym graczom w globalnym przemyśle motoryzacyjnym. Nie chodzi tu tylko o pojawienie się nowego samochodu, ale o narodziny nowego sposobu myślenia, który głosi, że era niedrogich, solidnych i niezawodnych pojazdów elektrycznych właśnie się rozpoczęła, a kraje takie jak Rosja mogą być jej liderami. Analitycy prognozujący przyszłość branży pojazdów elektrycznych nie mogą już dłużej ignorować Moskwicza trzy E. Ten samochód nie tylko wytycza nowe szlaki dla Rosji, ale także przypomina światu, że technologia i innowacje nie ograniczają się do jednego kraju czy regionu. Prawdziwymi graczami są ci, którzy tworzą coś nowego nawet w najtrudniejszych okolicznościach, a Moskwicz trzy E ucieleśnia tę odwagę i determinację. Kiedy historycy będą pisać historię rewolucji w dziedzinie pojazdów elektrycznych w nadchodzących latach, nie zapomną, że w czasach, gdy Rosja zmagała się z presją ze wszystkich stron, po cichu wprowadziła na rynek samochód, który nadał rynkowi nowy kierunek. Patrząc na dzisiejszy globalny rynek pojazdów elektrycznych, obraz jest dość fascynujący. Tesla pozostaje największą marką w tym wyścigu, szczególnie na rynkach takich jak U S A i Europa. Firma Elona Muska szybko zbudowała wartość marki, która przekształciła Teslę z producenta samochodów w symbol technologii i innowacji. Modele takie jak Model trzy i Model Y uczyniły ją największym producentem pojazdów elektrycznych na świecie, ale jej wpływy są coraz bardziej ograniczone do segmentu premium. Tymczasem B Y D, choć cicho, szybko zyskiwał na popularności, szczególnie w Chinach. Zdominował segmenty średniej i niskiej klasy, stając się największą chińską marką pojazdów elektrycznych i rozszerzając swoją obecność na rynkach międzynarodowych w Europie, Azji i Ameryce Południowej. Inne marki takie jak Hyundai, Kia i Volkswagen również przyspieszają w wyścigu pojazdów elektrycznych, ale ich pozycja jest nadal uważana za słabszą w porównaniu z Teslą i B Y D. Hyundai i Kia weszły na rynek z niedrogimi samochodami elektrycznymi, a Volkswagen starał się umocnić swoją pozycję w Europie dzięki serii I D.
Tymczasem inne chińskie firmy, takie jak N I O, Xpeng i Geely, stopniowo rozwijają skrzydła w innych częściach świata, choć wciąż mają przed sobą długą drogę. Teraz do tego równania wkracza gracz taki jak Moskwicz trzy E, wkraczając po cichu. Jeśli Rosji uda się skutecznie wprowadzić go na rynek międzynarodowy, może to wywołać spore poruszenie w segmencie niedrogich, solidnych i niezawodnych pojazdów elektrycznych. Rynek globalny dojrzewa, a klienci nie kierują się już wyłącznie wartością marki. Szukają również praktycznych korzyści. Firma, która znajdzie odpowiednią równowagę między przystępnością cenową, niezawodnością i dostępnością, zdominuje rynek w przyszłości. Tesla i B Y D wciąż mają silną pozycję, ale jeśli nowi gracze podejmą odpowiednie kroki, oblicze globalnego rynku pojazdów elektrycznych może się całkowicie zmienić w nadchodzących latach.